Na dworze coraz zimniej, ale my podkręcamy temperaturę z takim oto smokiem Heatwave. Cześć, witajcie, z tej strony Blumb i witam was w kolejnej recenzji na moim kanale. Dzisiaj przyjrzyjmy się takiemu oto zestawowi z LEGO Ninjago Dragons Rising sezon pierwszy. Jest to lawowy smok zmieniający się w falę ognia. Taka długa nazwa tego zestawu jest przetłumaczona na polski, po angielsku Heatwave Transforming Lava Dragon, zestaw w numerze katalogowym siedem jeden siedem dziewięć trzy, wydany pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jego cena katalogowa to dwieście dwadzieścia pięć złotych bez jednego grosza i składa się on z czterystu siedemdziesięciu dziewięciu elementów, z których możemy zbudować takiego oto smoka kozackiego, swoją drogą, taki oto pojaźdź dla Lorda Rasa, a także pięć minifigurek, w tym Kaja, Lloyda, Wildfire, Lorda Rasa, a także y, imperialnego szpona Imperium, jeśli się nie mylę, taka jego nazwa była. Y, tutaj od góry tak to się prezentuje, mamy te figureczki, od boku Kai na grafice, a tak prezentuje się tył pudełka. Mamy funkcję zabawową tego zestawu, czym jest właśnie, jak sama nazwa mówi, transformacja tego smoka, y, który może później strzelać, a także tutaj, y, co może ten po prostu Lord Ras po prostu to chwycić, tą kulkę. Także to są funkcje zabawowe. W tym zestawie otrzymujemy taki oto klocek, ten fioletowy, który miał coś tam oznaczać po prostu do zbierania te kulki mocy z pierwszego sezonu Ninjago. Także co, fajny zestaw, my sobie go otworzymy, zrobimy to klasycznym sposobem, czyli poprzez otworzenie w ten oto sposób. Dawno tak zestawów nie otwierałem i nie wiem, po prostu czuję jakąś taką nostalgię do takiego otwierania, szczerze. Otwieramy to sobie i zawartość prezentuje się, uwaga, uwaga. Tak prezentuje się zawartość. Mamy tutaj yy, instrukcję naszego zestawu, pakiet naklejek i a niestety, niestety jest ich dużo, ale no nic nie zrobimy. Lego musi się kiedyś posłuchać i zmienić naklejki na nadruki. Będzie to do nich droższe, no ale jednak fani tak bardzo chcą nadruków. No i co, ile woreczków w środku? Piątkę tu widzę na razie największą. Mamy dwa, tu jest jeden, trzy, cztery, czyli pięć woreczków z elementami w środku się pojawia. Tu jest jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięć elementów, pokaźna sumka, także co? Ja robię cięcie i widzimy się, jak zestaw będzie już złożony. Tak prezentuje się zestaw po złożeniu. Jego proces budowy swoją drogą krok po kroku możecie zobaczyć u mnie na Instagramie w relacji wyróżnionej Build With Me. No a teraz przyjrzymy się temu zestawowi i standardowo rozpoczniemy sobie od konstrukcji, jakie tutaj otrzymujemy, a dopiero później minifigurki.
Pierwszą konstrukcją, jaką sobie omówimy, jest ta mniejsza, którą posiada nasz Lord Raz swoją drogą. No i jest to jego ten taki poduszkowy, czy tak to nazwę, statek powietrzny i nie wiem, jakie jeszcze określenie na to mogę użyć. No i co, no prosta raczej konstrukcja, szałów tutaj nie ma, na taki polibak osobny by się to nadawało spokojnie. No i mamy tutaj z przodu takie cztery kolce, uchwyt w zasadzie, dzięki któremu możemy tam wrzucić w zasadzie tą kulkę fioletową z tego smoka. I w sumie też to wam chcę pokazać, tylko tą kulkę bym musiał wyjąć. O i proszę bardzo, mamy tą kulkę, możemy ją tutaj wsadzić, no i teraz po prostu Lord Raz z tym sobie ucieka. E, oczywiście ta konstrukcja się kręci, bo tutaj mamy od dołu ten e, kręcący się klocek po prostu. E, no i co tak poza tym, naklejka tutaj z przodu, która po prostu dodaje charakteru, jakieś tam dwa sterowniki, e, no i oczywiście wyrzutnie groszków po boku, no i oczywiście też nasz Lord Raz może tam sobie usiąść, tylko wtedy ten musimy młot odczepić, chyba że będzie tym młotem gdzieś w powietrzu wywijał. A tak prezentuje się nasz smok zmieniający się w falę ognia, czy tam lawy, już nie pamiętam tej nazwy zestawu. W każdym razie smok Heatwave naszej Wildfire z serialu. Pierwsza rzecz, którą muszę powiedzieć, no nie wygląda jak ten smok serialu, no to, to trzeba przyznać naprawdę szczerze, że smok serialu różni się od tego znacznie. Tutaj niepotrzebnie takie fioletowe elementy wrzucali. Rozumiem funkcję zabawową, to jest fajne, bo naprawdę młodsi odbiorcy mają po prostu dodatkową rzecz, żeby coś tutaj z tym zestawem zrobić. Ale jeżeli chodzi po prostu no wygląd serialowy, no to niestety za bardzo go nie przypomina. A rozpoczniemy sobie jego omawianie od głowy, gdzie zobaczcie, tak prezentuje się nadruk. Są tutaj fioletowe oczy, jakieś takie płomienie przy po prostu tych oczach, czarne jakieś łuski i oczywiście z góry też naklejka z symbolem, który przypomina mi symbol K i zapewne też jego to jest. Czy jakiś symbol z Wildfire ma? Nie wiem, nie jestem teraz pewien. Kilka przeźroczystych elementów, złote rogi, nie wiem, po prostu ten smok ma tą szczękę tak na równo. Te rogi są strasznie płaskie i to mi nie wygląda za fajnie, więc ja tą po prostu szczękę odchylam i wtedy te rogi się też no, przez to nieco odchylają i wtedy wygląda to według mnie lepiej. Z boku oczywiście też naklejki z łuskami, tutaj nie, a szkoda, bo tu też mogła się pojawić naklejka, bo czemu by nie, jedna by już nas, o jedna więcej by nas już nie zbawiła. No i oczywiście wszystkie te pozostałe łuski, które są tutaj widoczne, to też są naklejki. Tak samo tutaj te z boku jakieś fioletowe coś, które nie wiem co mają symbolizować. A ogólnie tutaj z przodu też taki idzie strumień fioletowy, który prowadzi aż do tej kulki na środku, która oczywiście w serialu się nie pojawiła. No a na górze tutaj siedzonko, które możemy sobie spokojnie zdemontować, więc teraz smok jest po prostu bezpański. No ale dajmy to siodełko, żeby tutaj jednak była wygoda przy yy, lataniu na smoku. No i co, nogi też fajnie zbudowane, akurat to muszę przyznać. Nie widzę tutaj żadnych zastrzeżeń, tak szczerze. Te tutaj katany fajnie wykorzystane, no i co, łapy też wszystkie cztery są tak samo zbudowane, czarne i złote kolce na wykończeniu. No i tylne łapy trochę bardziej masywnie tutaj zbudowane w udzie, że tak powiem.
niż te przednie, no ale one też są masywne, ale te takie po prostu jak na tylne łapy też są fajnie zbudowane. No i tutaj te technikowe klocki, co prawda em, po prostu wystają, to nie wiem, czy szło jakoś za bardzo zakryć, czy też nie. Po prostu może inną budową nogi obrać. No a z takich problemów jeszcze to właśnie te tutaj elementy bym zakrył po prostu. No istnieją takie klocki właśnie bordowe, o takie z, y, zaostrzone, które po prostu mają te z drugiej strony przyczepy i to na spokojnie można było tutaj w każdym przypadku nogi dać, no bo to po prostu zakryłoby te niepotrzebne brązowe klocki i fajnie by to według mnie wyglądało. No ale okej, to jest Lego, tutaj lubią oszczędzać czasami na klockach. Na grzbiecie również znajdują się jakieś łóżki, łuski pojedyncze. No i ogon taki sobie oto prosta konstrukcja, też mnie denerwuje ten tutaj otwór akurat u góry. No a jak tak smok stoi gdzieś po prostu na półce, to tego ogona i tak nie będzie widać, ale uważam, że też jest to pewnego rodzaju problem właśnie z tym ogonem, no bo no nie wygląda to za fajnie, a tak jak tak damy ten ogon, to tym bardziej to nie wygląda fajnie, więc no ogon też jest problemem. No a funkcja zabawowa tego zestawu oczywiście to też trzeba wspomnieć. Obracamy po prostu tego smoka o, nie wiem, tak sto osiemdziesiąt stopni sobie w ten oto sposób i on mi nigdy nie chce wyjść, już to testowałem przed nagrywkami. Tą głowę też musimy obrócić, ogon zdecydowanie też obrócić, nogi jakoś bardziej rozszerzyć, czy do przodu, do tyłu je wysunąć, ja nie mam pojęcia, nie wiem, ten smok, nie, nie rozumiem za bardzo tej funkcji, więc po prostu zróbmy to jakoś karykaturalnie. Damy te nogi tam sobie ogryźć w tył. Powiedzmy, że to wygląda teraz, bo to, tak się to prezentuje. No i ten smok wygląda teraz bardzo pokracznie, no bo on, ta głowa jest tak strasznie nisko umiejscowiona, on jest w ogóle jakiś wygięty taki, no tak to się prezentuje jako funkcja zabawowa. No i tutaj tym, tym czymś możemy strzelać, tylko ja nie wiem, czy mam to dobrze zbudowane teraz, bo w sumie przed nagrywkami to mi się trochę rozwaliło i smok się mi też rozjeżdża. E, więc no nie wiem, czy teraz to dobrze zbudowałem ponownie, ale funkcją ogólnie było to takie jakby wyrzucenie tej kulki, no i po prostu jakby tak na chama się dociść, a ja to teraz zniszczyłem, to powinno by to wyskoczyć ta kulka po prostu z tego, no a jak nie, to tą kulkę możemy normalnie sobie stąd wypchnąć, tylko to też jest właśnie problem, no ale co, kulka jest, e, smok się rozjeżdża w tej pozycji, więc nie polecam, też nie widzę sensu tego, a w sumie też ten fioletowy strumień tutaj się bardziej pojawia i to też właśnie nie wiem, no to taka funkcja, tak, że ten smok ma drugą formę, jakąś fioletowo-lawową, to mu sprawia, że nie wiem, jest silniejszy, umie strzelać. Nie wiem, jak to interpretować, ale tak poza tym smok jest fajny, no i zdecydowanie lepiej wygląda w takiej oto stoi, stojącej pozycji podstawowej. No i co, tak go sobie zostawimy, trochę dziwnie teraz wygląda, a przejdźmy sobie do minifigurek.
Zaczniemy sobie od klasyka, czyli Kaja z Dragons Rising, no i raczej każdy jego wygląd dobrze zna, tak on się prezentuje, jeszcze przypomnę Wam w trzysta sześćdziesiąt stopni. Na wyposażeniu na plecach ma dwie złote katany, no i oczywiście ta maska dwuczęściowa, którą możemy sobie zdjąć, a pod spodem nasz Kaj ma taki oto nadruk na twarzy z plastrem, a z drugiej strony ten wyświetlacz, przepiękny oczywiście nadruk na pleckach z tym smokiem źródła. No i co, ogólnie Kaj naprawdę, pomimo że dużo razy się pojawia ta minifigurka, te stroje z Dragons Rising zawsze do mnie będą miały swój urok i naprawdę jest fajny. Podobnie sytuacja miewa się do Lloyda, bo już też go dobrze raczej każdy zna, pojawił się nieraz, czy tam w magazynie, czy też w zestawie był bardzo powszechny. No i co, minifigurka bardzo fajna, no nie powiem, że nie. Złota oczywiście katany, maska dwuczęściowa i pod spodem dwustronny nadruk na buźce. Tak się prezentuje z jednej strony poważna mina, z drugiej strony oczywiście wyświetlacz jakiś. No i ten nadruk na plecach, no naprawdę to jest sztosik. Stroje z Dragons Rising zdecydowanie są jednymi z lepszych. No a w tym zestawie otrzymujemy co prawda dwie takie powszechne, więc myślę, że tutaj na spokojnie mogli chociaż jednego podmienić na ciekawszą minifigurką, ale i tak obydwie są fajne i przydadzą się mi z pewnością do customów. Jak już jesteśmy przy minifigurkach, to zdecydowaną gwiazdą tego zestawu będzie Wildfire, no bo to w końcu jej zestaw, jej smok. No i ona po prostu jest cudowna, ekskluzywna tylko do tego zestawu, w magazynie się nie pojawiła, a szkoda, ale jednocześnie też jestem szczęśliwy właśnie, że jest po prostu jakaś minifigurka ekskluzywna do zestawu. No i jest to właśnie Wildfire, która no, prezentuje się ślicznie, jako postaci sam jakoś z początku nie lubiłem, tak teraz ją lubię. No i ogólnie jej wygląd tutaj w tym zestawie został fajnie odzwierciedlony, jeżeli chodzi o zestaw, ten przepiękny element włosków z tym księżycem, czy rogiem, czy cokolwiek to ona ma akurat w tych włosach. No i co, nie ma drugiego nadruku na twarzy, teraz się dopiero dowiedziałem, okej. A tak to ten agresywny, jakieś też zadrapania są tutaj widoczne, przynajmniej mam nadzieję, że są widoczne. Postaram się przyciemnić, o może teraz lepiej są widoczne. No i torsik też bardzo ładnie to nadrukowane, ta kolorystyka po prostu to taki oliwkowy, zielony i bordowy z elementami pomarańczowego, przepięknie się to prezentuje, więc Wildfire zdecydowanie jest najlepszą minifigurką w tym zestawie. Drugą minifigurką, która zdecydowanie byłaby na podium w tym zestawie, to Lord Ras z pierwszego sezonu oczywiście. No i on prezentuje się też świetnie. Był w magazynie, w zestawach chyba trzech się pojawił, nie wiem czy więcej, ale myślę, że trzy na pewno to były. Taką mam przynajmniej nadzieję teraz, nie wiem, no nie pamiętam tego tak z głowy. No i co, na wyposażeniu mam młot, który o dziwo tutaj został całkiem fajnie odzwierciedlony niż ten z serialu, niż z poprzedniego zestawu, czy tam magazynu, w sumie ja mam z magazynu Lorda Rasa, nieważne, to z magazynu, oczywiście z magazynu są jak z magazynu, ale no, wygląda po prostu lepiej niż z magazynu i bardziej podobny do serialu jest. Główka, fajny Lord Ras, właśnie z tymi jeszcze różowymi nadrukami. No i tutaj rączki pięknie zadrukowane, torsik Imperium, wszystko ładnie, naprawdę kolejna minifigurka sztosik, ale akurat ją w swojej kolekcji posiadam, więc po prostu trafia do skrytki z zapasowymi minifigurkami.
I ostatnia minifigurka w tym zestawie, która muszę przyznać, że jest naprawdę fajna, jest to kolejny wojownik Szponów Imperium, ale to jest po prostu złota wersja tego wojownika. Która z nich była niekanoniczna do serialu, nie wiem, czy teraz ta bardziej czarna, czy właśnie bardziej złota wersja była niekanoniczna, ale ten po prostu złoty jest bardziej rzadszy. Był w magazynie, tak, zgadza się, był w też pojeździe Zane'a, też jest to prawda, ale po prostu ta złota minifigurka no, prezentuje się bardziej ekskluzywnie niż ta czarna, która też czarna była bardzo znana, czy to z magazynu, magazynu X X L, czy też e, książki wydawnictwa Amit, więc no po prostu nie wiem, uważam, że złota jest lepsza i naprawdę fajnie się prezentuje. No i jeszcze oczywiście e, nadruk na główce, a także na pleckach prezentuje się w ten oto sposób, tu tył, no i oczywiście przód. Widać, że to są właśnie szpony Imperium, także co? Kolejna minifigurka świetna do kolekcji. A więc tak prezentował się ten zestaw. No i trzeba zadać to główne pytanie, na które warto odpowiedzieć, czy opłaca się zakupić ten właśnie zestaw LEGO? I odpowiedź tutaj też nie jest jakaś jednoznaczna, ponieważ jeżeli znajdziecie go w dobrej cenie, powiedziałbym sto pięćdziesiąt złotych, a nawet i mniej, jeżeli ktoś by sprzedawał używany lub po prostu z y, drugiej ręki odsprzedać, to myślę, że wtedy cena jest po prostu uczciwa, niższa, no ale za ceną katalogową, czy po prostu wyższą, wyższą, niższą, po prostu niższą, ale wyższą, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, no nie opłaca się za bardzo. No tak poza tym, no to też dla osób, które bardziej kupują pod konstrukcję, no i tutaj akurat ta minifigurka to Wildfire i Lord Ross, myślę, że takie wyróżnienie zasługują, a reszta to takie raczej klasyki, więc po prostu bardziej pod konstrukcją smoka i właśnie te dwie minifigurki opłaca się zakupić ten zestaw, więc czy wy go zakupicie, to już decyzja jest wasza, a ja wam dziękuję za obejrzenie tej recenzji do samego końca i widzimy się w nadchodzącym kontencie. Na razie.